Krakowskie Multikino gościło w niedzielę jubilatów, zespół Fermata obchodzący swoje dziesięciolecie. Były przemówienia, podziękowania, kwiaty, łzy wzruszenia i owacje na stojąco dla jubilatów. Nie zabrakło też urodzinowego tortu. Posłuchajmy fragmentów tego niezwykłego koncertu.
Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life has just begun, but now I'm gonna throw it all away. Mama, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on, as if nothing really matters. Whoa, we're halfway there. Whoa, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Whoa, living on a prayer, living on a prayer. And when you get that chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing
Mississippi bullfrog sitting in a hollow stump.
Mississippi, Mississippi,
Mississippi bullfrog sitting in a hollow stump.
Mississippi, Mississippi.
I got so many women, I don't know which way to jump.
Now flip, flop and fly. I don't care if I die. Flip, flop and fly. I don't care if I die.
Don't ever leave me, and don't ever say goodbye.
He rocks in the treetop all the day long, hopping and bobbing and sing his song. All the little birds on Jabez tree love to hear the robin go tweet, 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 rockin' robin, tweet, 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 rockin' robin, tweet, tweet. Go rock robin, 'cause really gonna rock tonight. Tweet, tweet. Every little swallow, every chickadee, every little bird in that old oak tree. The weeds and all that big black crow, flapping their wings, singing over and go, rockin' robin, tweet, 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 rockin' robin, tweet, tweet. Go rock robin, 'cause really gonna rock tonight. Tweet, tweet.
Bądź moją muzą i bądź mi blondyneczką niedużą. W skwar czy w deszcz, co robić masz wiesz, co masz robić wiesz. Smaż, gotuj, zmywaj pierz, a przytul czasem też. Artystom takich muz potrzeba już. Przytul.
Będziesz miała imię jak wiosenna róża, będziesz miała miłość jak jesienna burza. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią.
I wtedy czujesz, jak dobrze może być.
I wtedy czujesz, jak dobrze może być.
Kiedy niebezpiecznym snom już nie zagraża nic. Znad rzeki wspomnień księżyc odsuwa mgłę. Dom twój daleki znowu odkrywa cię.
Co to, to nie ani słowa, a sio. Ty wiesz, on też kocha cię, kochasz go. Na pewno nie powiem, że kocham go. Co to, to nie ani słowa, a sio. Nie powiem, że pokochałam. Już dosyć tego, nie grzech kochać go. Bo nadzieją się, gdy wierzysz mnie, wierzysz mnie, pragną i o nich śnisz, o nich śnisz. Więc może sprawi się któregoś dnia, gdy wierzysz w mnie ze wszystkich sił, wszystkich sił, gdy zawsze wierzysz w mnie,
wierzysz w mnie.
I w swej nadziei trwasz.
You've made my life so glamorous. You can't blame me for feeling amorous. Oh, it's wonderful, it's marvelous that you should care for, that you should care for, that you should care for me.
I jakże pytać mam księżyca?
On się kocha w twych źrenicach, słońce zgoni, step zasłoni, nie odnajdę cię.
Z oddali to, co wielkie, swój ogrom traci w mig. Dawny strach, co ściskał gardło, na zawsze wreszcie znikł. Zobaczę dziś, czy sił mam dość, by wyjść na szczyt, odmienić los i wyjść za krat jak wolny ptak. O tak, mam tę moc, mam tę moc, mój jest wiatr, okien znak śnieg. Mam tę moc, mam tę moc i zamiast łez jest śmiech. Wreszcie ja zostawię ślad, co tam burzy gniew.
Z biegiem zim i lat ta przyjaźń wiecznie trwa. Gdzie ja tam ty, złe i dobre dni. Ty druha we mnie masz. O tak,
Ty druha we mnie masz.
O tak, ty druha we mnie masz.
Kiedyś mi powiedział tato, że się mogą spełniać sny, ale nie czekaj na to, tylko pomóż im. Nawet gdyby nikt nie chciał pomóc mi, ja wiarę w siebie ciągle mam. Nagle któregoś dnia wygram i zadziwię świat. Udało prawie się osiągnąć cel. Będę niedługo już tam, gdzie chcę. Udało prawie się i ja to wiem.
Szczęśliwe są wolne ryby, gdy kręcą się pośród fal. Z akwarium ze szklanej szyby, ze smutkiem zerkają w dal. Lecz w sumie akwarium takie, to nie jest najgorszy los. Gdy zeżre ją ktoś ze smakiem, tak to jest dla ryby cios. Na morza dnie, na morza dnie, nikt nas nie siecze, ani nie piecze, a później je. Wiedzą, że ludzie chcą nas tak, likwidujemy każdy hak. I spokój wielki, tylko bąbelki na morza dnie.
Gdy zmądrzejemy,
A świat się zmieni,
świat się zmieni.
Nadejdzie dzień,
Nadejdzie ten dzień.
Modlę się,
Modlę się, by kiedyś tak żyć, by dawać żyć innym.
Lepiej żyć.
Modlę się, Świat będzie lepszy, świat się zmieni. Nadejdzie ten dzień, będzie tak, że Bóg pozwoli nam, by szybciej już nastał ten szczęścia dzień. Będzie taki dzień.
Ingonyama nengwe na mama, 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 Ingonyama nengwe na mama.
Wieczne życia krąg, co prowadzi nas przez rozpaczy mrok, nadziei blask,
Aby dojść do tych dróg własnych pisanych.
Wieczny życia krąg.